Na przystanku najebany facet w chuj. No kurwa, ale się zatacza. <laughs> Idę, może przeprowadzę z nim wywiad. O, ale się skurwił, Jezus Maria. Z torbą taki sportowiec. O, ale kurwa, zatacza kółeczka. Ja pierdolę, żeby pod auto się nie wpierdolił. Szefie, w porządku? Halo? Twardy, twardy. Gościu, spierdalaj z drogi. O. Wydanie specjalne, niedzielne Show TV. Wprost z ulicy miejskiej dżungli. Chuj na czerwonym, a co? Co za świr. Krąży w tej we w te, kurwa. <laughs>
Look at my horse, my horse is amazing. Give it a lick.
It tastes just like raisins.
Have a stroke of its mane, it turns into a plane, and then it turns back again when you tug on its winky.
Ooh, that's dirty.
Do you think so? Well, I better not show you where the lemonade is made. Sweet lemonade, sweet lemonade, sweet lemonade, yeah, sweet lemonade. Get on my horse, I'll take you round the universe and all the other places too.
I think you'll find that the
O, lubię gościa, dobry jest, dobry. O. Postój na mamy siku, siku. Uj, kurwa, zwijaj teraz, dotrze do domu na bank. Jest w zajebistym stanie. O, pały, o, nie budź.